Kamerka mi spadła. Nie szkodzi, Gotta. Teraz nie interesuje mnie kamerka, tylko Gotta Go.
Teraz nie interesuje mnie kamerka, tylko
Zasłaniam Gotta. A ty tutaj pilnuj szyją. Wystaw dupsko. Mnie to tam nic nie interesuje, że wystawisz dupsko czy nie. I teraz wyżygaj to wszystko, co miałeś w dziobie. Dobra, dziękuję ci, Gotta Flamingo, że wyżygałeś wszystko ze swojego brzuszka. <laughs> Ej, super zinksy nawet są. Gotta Go. Zróbcie coś, żeby on przestał w końcu gadać. Nie, tu. Widać, trzeba troszkę zasłonić jakimś pudełkiem. Dobra, muszę sobie przytrzymać. Nie, mam pomysł. Tak na razie zrobię. I ja będę karmił Gottę przy kamerce. I, I Gotta będzie żygał do kibla. Żygał się do kibla.